Siema, z tej strony Jurajskiej, dzisiaj z nami będzie.
Siema, jestem Klasy H D, ale mój nowy nick za niedługo to Padplay Games.
No widzicie, ja jestem Jurajskiej, bo jak patrzycie, to set diaksowy. Właśnie widzicie, skin, skin mi coś się odlagował i mam skina. Widzicie jakiego.
Też mam nowego skina.
No i widzicie? Jakiś taki ten stół, ten, tylko zielony.
Gdzie jesteś? O.
No, widzicie, będziemy się właśnie dzisiaj zagramy.
Też mam nowego skina.
Jak padniemy, jak ja padnę i pad padnie, to zagramy jeden z jeden.
Dobra, idziemy. Ale co, przeciwko sobie? Czy pomagamy?
No przecież na teraz razem.
Wow, ktoś ma zaklęty ogień! O, pomóż, pomóż mi.
A to ja cię wałem.
Stary. O.
W ogóle takie bugi mam, że aż mi się nie chce.
Ja też, stary. Nie wiesz co u, ja u mnie tutaj jest. O, wow, kto mnie bije? Stary, ktoś ma...
W ogóle!
Zaraz padnę.
Co to jest? Zaraz sobie podłączę drugą myszkę.
O, wow, stary, a ja tu mam lagi. Ktoś ma zaklęty ogień.
Jeszcze diaksowy. Pomocy!
Fajnie, dedłem.
Jemy koksa.
Super.
Jacy cheaterzy. <laughs> Ja mam takie lagi, że nie wiem, może pójdzie.
Stary, ja tu nawet sprinta nie mogę włączyć.
Szkoda.
Idę ci pomóc. I, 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 jest, kill, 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 kill. Uda mi się, uda. Jest, kill, killa mam, killa. Jest. O to chodzi, mam killa.
Jaka klepa diaksowych.
O stary. Nie ma co. Ale klepa, ale klepa, ale klepa.
Uciekł! Jem koksa i uciekam.
Ale ja mam tutaj lagi.
No, serwer jest zlagowany. W ogóle ten...
Ej, wszyscy u mnie stoją.
To... Jak coś się, to serwer będzie...
O, dobra.
I P serwa będzie ten i tam jest parę trybów, ale my weszliśmy na P V P teraz. Nie wiem, czemu mi tak laguje. Dobra, to zaczniemy od szybkiego klepania.
Stary. Ej, co to ma być?
Zaczynam. O, już koksa je, jaka lama. Podbródek, podbródek.
Wow. Ej, stary, ja mam takie lagi, że nikogo nie widziałem. Stary, ty, na tym serwie mam takie lagi, nawet...
Jaka cio... Jakie cioty w ogóle. Ja na koksie siedzę.
Ej, palę się. Jestem, a jestem na spawnie tutaj.
O, ja nie mogę. Następny koks.
Czekaj. Dobra. Dobra, idziemy.
Jaki...
Dedłeś już?
Kurde.
Dedłeś już?
Że...
Czekaj, czekam na ciebie.
Pair, ale...
O, widzę cię, Juraj.
Ciekawe, czy jest takie coś, nie możesz używać komend.
Idziesz? Ej, Juraj. Juraj. Gdzie jesteś?
Zostałem zabity. Dobra, to widzimy się już na jeden vs jeden.
O, siema. O! Ja stoję.
Jesteśmy, właśnie nie wiem kto to wziął, ale Klepys jest jakimś debilem. Co? Co frajer?
O, jaki frajer, co, co?
Ej, stary, nie wbiliśmy razem.
Ja nie mogę. Dobra, pijemy siłkę dwójkę i mu niszczymy seta. Ej.
Jeśli ym, wam się spodoba, no to y, mamy jeszcze plan, żeby nagrać razem jeszcze coś na M S G.
No właśnie tą edycję, co ja zrobiłem. A.
Oczywiście się nie reklamuję, ale tam wiecie, u mnie też tam będą, tam, tam wiecie. Więc wpadać też do mnie. Link będzie do mnie w opisie.
Dobra. Cheater! O, dobra.
O, jesteś? Zjadłeś?
No prawie. Jebany cheater.
Dobra, ja sobie wbiję na jakąś. No, ja chcę wbić. Ej.
A, typek myśli, że ogarnie łuki.
Stary. What the fuck.
Kurde. Nie, wkurzam się. Dobra, widzimy się na ręce, jak będziemy z klasą. Z patem, sorry. No dobra, już e, te, te, ważna wiadomość.
Ja pierdzielę. No, ja na razie Jurajskiej będzie sam grał, bo niestety no, wywaliło mnie z serwera i nie mogę wejść do niego.
No bo taki serwer jest okropny, że aż mi się żal, ale ten craft bez jest do, do dupy. To właśnie zagramy na serwerze m s g kropka p l.
No ma S G gramy?
Wracamy na ręce.
Hardcore, nie?
Jesteśmy już na Skywarsach i właśnie już idziemy na rękę, wracamy na ręce.
Dawaj, jaka, jaka...
No jesteśmy już i wracamy. O, widzicie łuk, łuczek. To nie, ale gramy jak coś, to gramy bez sojusza, tylko że my na koniec.
Okienka Bez... No, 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 na koniec, nie?
Widzicie to? Jaki piękny.
Ej, bo ty tutaj dużo, ej, ty tutaj dużo grasz.
No.
Jest tutaj jeszcze jakaś skrzynka?
Tak, na dole jeszcze jest.
Na pewno? Ej, to jest koniec mapy.
No kurde, po co mi ten łuk?
Ej, to jest koniec mapy. Nie, ej, spadłem!
Ktoś cię rzucił. Sorry, ale krótkie cięcie będzie. Już jesteśmy po krótkim cięciu. Przepraszam, ale chciałem Skype'a wyłączyć. No Skype'a nie włączyłem, tylko sobie dałem niepodłączony. Bo musieli mi spamić czat.
Dobra, Juraj, jak skończysz, to mów, ja tutaj na ciebie czekam.
Spoko. Enchant booki, kowadło. X-Man, co tu jest? Wezmę strzały chętnie. Kurde, jest trzeci, błagam, weź mi odrzut. Kurde, widzicie. Zabijemy go szybko.
O, Juraj, akurat kiedy tego ty grasz, to mi się już filmik wrzucił. Co ostatnio graliśmy.
Dobra.
Ale to już nieważne.
A, spadł ciota.
Yy, dobra. Dobra, już wchodzę na grę. Dobra.
No to...
Dedłeś jeszcze już, czy jeszcze grasz?
Gram.
Ja to sobie arenkę może zagram.
Zaraz kończę, już.
Już?
No i...
Ja szybko. pięćdziesiąt dwa, sześć na osiem. czterdzieści sześć, sorry. No ja już nie wiem. Trudno.
I wracamy na ręce. No i już właśnie jesteśmy na ręce. Przykro nam, ale Pat nie weszedł.
No, niestety.
Musi zagrać na innej ręce, bo mu się odżył Meksyk po szybkim spadnięciu. Sorry, ale krótkie cięcie będzie za, bo spełnił mi czat na Skype'ie.
Graj.
No i już jesteśmy w naszym tym. Zobaczymy, czy włączyła się. Tak, włączyła się. No to mówcie, kogo pierw ciśniemy? Ciotów czy wielkich? Dobra, zacznijmy od tego, od jakichś frajerów moich.
Ej, Juraj, jest tu jakaś skrzynka?
E, jaka mapa?
Na drzewie może?
Jaka mapa?
Nie, na dole. Yy, stary dom. Nie, na dole jest, no tak.
Jest, jest.
Stary, bo ty w to tak długo grasz, ja to, ja w to pierwszy raz.
Kurde.
Nie wiem.
<laughs> Jest!
Pierwszy.
Cofłem się na środek. Nie, padam!
O, stary, mam całkiem...
Kurde! Kurwa.
Dedłeś?
Wracamy na tym, na map, na mapie. Je, już jesteśmy na ręce. To będzie nasza ostatnia arena, ale musi być, bo bo tak będzie. Bo moi starzy wracają. I przykro. Koniec będzie mapy. Naszej ostatniej.
Ej, Juraj, tutaj jest jakaś skrzynka?
Mm, jest na drzewie i w środku.
Na drzewie, ta, no i no wiem, w środku już wziąłem. Na samej górze na drzewie pewnie, nie?
Tak.
Drzewo sobie rozwalę. Przyda się. Ej, Jurajski jest, Jurajski jesteśmy koło siebie.
O, nie, bo chciałem w ciebie walić.
Ja pierdzielę, to za mnie nie strasz. O.
Typek wali!
Pomóż.
Kurde.
Bije mnie? Dobra, spokojnie. Ja tu sobie rzeczy zakładam.
Szybko. Środek! Dobrze, jesteśmy na środku.
O, stary, mam Diamond Axe. Idziemy na środek? Czekaj, ja idę do ciebie. Spoko?
Nie, bo będzie soj, a soj równa się ban.
No niby tak. I to gramy, ale siebie nie, nie uderzamy, co?
No, ja cię zostawię na koniec, zagram.
Na razie. No, no, no.
Ha, wy to wi- Wy to, wy to widzicie?
Oh man.
Killa.
Dedłeś?
<laughs> Nie!
Dedłeś.
Nie!
Dedłeś.
Spadam!
Idę na twoją mapę.
<laughs> Ile mam jeszcze? <laughs> Nie! Wyrzucam itemy. A, brawo. No to pa.
Fuck, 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 dedłem.
To nasza ostatnia mapa. No i jeszcze słówko o...
No i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę, suba i komentarz. I no i też zapraszam do mnie. I do następnego odcinka.
Pa.